Teraz stoimy.
Myślałem, że w plenerze gdzieś tam siedzisz.
Nie, no właśnie wróciliśmy, no wcześniej myślałem, że się uda. Tam siedzieliśmy, wiesz, ognisko zrobiliśmy. A siedzimy, proszę Państwa, w Range Roverze rodziny Mireckich. <laughs> Tam z tyłu mój. No jeszcze nie tak oficjalnie, ale już można powiedzieć, że go biorę. Więc będzie zagłębie range'owe w Przysusze, bo jeszcze Szyszka kupi, nie?
Cytrus. Podobno.
I coś mi się wydaje, że Kietliński zaraz będzie miał range'a. <laughs> Tutaj inny silnik, bo tu mamy 3.6, V8, diesel. No lepszy jest dźwięk niż u mnie, to przyznaję. W ogóle fajniejsze wnętrze ma.
Nie trzymaj się, to
No ale cóż, no. Wszystkiego mieć nie można.
Mogę ja spróbować.
No ale mój przynajmniej był trochę tańszy. O. E?
podobno.
No ten zdecydowanie chętniej przyspiesza. Dźwięk ma też fajny. Fajniejszy niż mój, trzeba przyznać.
Nie.
Tak się, proszę Państwa, prezentuje z zewnątrz. Tak sobie ładnie pracuje. O, i u Ciebie jest hak od razu, a u mnie trzeba założyć niestety.
No to chodź tutaj. Nie mam tego dosyć, naprawdę. Nie.
Tutaj felgi są też większe. No wygląda na świeższy, tak czy siak, prawda? Ksenony? Ksenony są u Ciebie, nie?
Tak. Okej, nie ma?
Nie. U mnie jest Bida Edition.
Sami wyświetlany.
Bo jakby Zieliński zobaczył, skąd jest kupiony Sosnowiec, to jest <laughs> dla niego unikać.
Pierwszy właściciel
Pierwszy? A no tak, mówiłeś, no bo to polski salon jest, tak?
polski salon.
Polski salon, proszę Państwa. Ktoś miał pieniądze. Teraz Mireckie odjadą, to 100%.
Tak mi szybko, no chyba to przyjeżdżają na górkę, to nie wiem.
Widziałeś, że masz nawet zagłówek elektryczny?
Widziałem.
A, nie ma to tamto.
A jak to się programuje, żeby ten program był?
A chyba się wciska dłużej ten.
Czy to M?
Nie, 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 poczekaj. Jak wciśniesz jedynkę,
No to mi się ustawia tak jak gościa sobie.
a to teraz wciśnij jedynkę, przytrzymaj dłużej.
Widzisz, co robi?
A, dobra, to może to M trzeba wcisnąć dłużej.
Głupie jeszcze.
No, chyba to M się wciska dłużej i...
I kierownica też później do tego ci wróci.
Tak, no.
Za dużo tego luksusu, nie?
Daj spokój. Głośniki.
O, ja Harmana też nie mam. Logic 7.